Mam wkładać buty? Bo tak sobie bez butów.
Czas na zdjęcie. Jeszcze jedno. Zaciągnij tak, żeby mi nie spadł.
Patrzę na was i jesteście piękni. I kiedy się patrzy na waszą miłość, to chciałoby się, żeby to było na zawsze. Święty Paweł w tym liście, który przed chwilą został przeczytany, powiedział, że pełne zwycięstwo odnosimy dzięki temu, który nas umiłował. Po to jest sakrament małżeństwa. Nie żeby być dekoracją do naszej miłości, ale żebyśmy zaczerpnęli z nieskończonej miłości, której sami w sobie nie mamy. Po to dzisiaj tutaj przychodzimy. I po to tą miłość, która już między wami jest i może właśnie w okresie narzeczeństwa jest już tak mocna, że wydaje się, że nic nie można do tego dodać. A przychodzimy tutaj, słuchamy słowa i widzimy, że można dodać, że można dodać jeszcze bardzo wiele. Dzisiaj wam nic już więcej nie powiem, bo to jest wasza droga, na którą wychodzicie, droga waszej wspólnej modlitwy, waszego wspólnego bycia ze sobą, właśnie ze świadomością tego, co was łączy, kto was łączy. I życzę wam tego, żebyście nigdy z tego źródła nie przestali czerpać. Amen.
Ja, Mateusz, biorę Ciebie, Karolino, za żonę
Ja, Karolina, biorę Ciebie, Mateuszu, za męża
i ślubuję Ci miłość
wierność
i uczciwość małżeńską.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż,
Panie Boże Wszechmogący i wszyscy święci.
Trójcy Jedyny.
Co? Mateusz Korneszczuk czeka przy drzwiach.
To sobie poczeka.
Oni już są pod domem, co z nimi robić?
Staj, niech stoją i czekają. Modlą się, śpiewają.
Pada deszcz? Nie. Nie zmoczą.
Dach jest jak coś.